Miałem nagrywać porównanie Amazfita GTR i gtr Lite, a właśnie nadeszła aktualizacja tych zegarków po połączeniu z aplikacją Amazfit. I wiecie, co się stało? Dostaliśmy język polski. Jakie mają wspólne cechy i czym się różnią, zobaczycie w materiale, a ja już bez przedłużania przypominam tylko o kciuku w górę i subskrybowaniu. Zaczynamy! Opaski z wyglądu są identyczne, tylko tyle, że gtr Lite jest tylko w wersji 47 mm, tej bardziej męskiej, a GTR zwykły jest w wersji 42 mm. No i dodatkowo możemy tego GTR-a kupić w wersji białej, różowej, z cyrkoniami od Swarowskiego, czy w większych wersjach 47, nawet tytanowych. Na tyle mamy piny do ładowania i czujniki tętna. Na boku mamy dwa przyciski, gdzie ten z góry to jest przycisk menu, a ten dolny jest programowalny, możemy nim przechodzić do zakładki aktywności, pogoda i tym podobne. Bateria w gtr Lite 47 mm jest taka sama jak w zwykłym GTR-ze o tym samym rozmiarze, czyli 410 mAh i starcza na około 24-22 dni użytkowania, z tym, że zwykły GTR miał wbudowanego GPS-a, no i tam jak go używaliśmy, no to dużo szybciej ta bateria nam spadała, a tutaj przez to, że nie mamy GPS-a i korzysta on tylko z telefonu, to nawet podczas aktywności zegarek wytrzymuje dłużej. Natomiast przy tym małym GTR-ze 42 mm musicie pamiętać, że bateria ma tylko 195 mAh, no i wtedy zegarek wystarcza na jakieś 12 dni użytkowania. Jeżeli chodzi o menu i oferowane funkcje, to mamy tutaj praktycznie wszystko tak samo, czyli mamy status, gdzie są spisane nasze kroki, tętno. Dalej jeszcze mamy trening, z tym, że tutaj jest mała różnica, o czym za chwilę. Czynności, czyli tutaj są zapisane nasze wcześniejsze treningi. Zakładka pogoda, gdzie mamy pogodę na kilka dni do przodu. Dalej jest muzyka, czyli możemy sterować tylko muzyką z telefonu. Nie mamy tutaj możliwości podłączenia słuchawek. Zakładka komunikaty to są powiadomienia, alarm, gdzie go włączamy i wyłączamy. Przypomnienia o zdarzeniach, możemy je ustawić na telefonie, później one nam się wyświetlają na opasce. Przechodząc do zakładki więcej, w GTR mamy kompas, a w gtr Lite tego nie ma, bo nie mamy tych czujników. A pozostałe opcje, czyli timer, odliczanie i znajdź telefon są. Znajdź telefon jest przydatną opcją, bo jak gdzieś rzucimy telefon w domu, to wystarczy przycisnąć i wtedy włącza nam się na nim alarm, łatwiej jest go znaleźć. W ustawieniach możemy ustawić tarczę zegarka, automatyczne wyłączanie podświetlenia czy szybki start. Szybki start to jest ustawienie tego dolnego przycisku, czyli możemy na przykład ustawić, żeby włączała nam się aktywność lub pogoda, muzyka, co tam sobie wybierzemy. Zawsze na ekranie, czyli Always on Display. Ta opcja mocno zżera baterię, nie polecam tego ustawiać, no ale jeżeli chcecie, to możecie taką sobie tarczę ustawić i wtedy ekran jest cały czas podświetlony. Ok, ale teraz przejdźmy do najważniejszej różnicy, no bo gtr Lite nie ma GPS-a, a GTR zwykły ma.
No i też właśnie GTR ma 12 aktywności, a GTR Lite ma tylko 8. Na GTR-ze możemy wybrać aktywność bieganie na zewnątrz, spacerowanie, jazda na rowerze na zewnątrz, bieżnia, jazda na rowerze wewnątrz, pływanie na wodach otwartych, pływanie w basenie, eliptyczny trener, wspinaczka, bieganie przełajowe, narciarstwo, no lub styl dowolny, czyli trening na siłowni. A na GTR Lite mamy do wyboru tylko bieganie na zewnątrz, spacerowanie, jazda na rowerze na zewnątrz, bieżnia, jazda na rowerze wewnątrz, pływanie w basenie, eliptyczny trener i styl dowolny. Jak widzicie, tłumaczenie nie jest jeszcze do końca poprawne, ale ja w ogóle jestem zaskoczony, że dostaliśmy język polski. Jak mówiłem w pełnej recenzji GTR-a, GPS został poprawiony i działa on dosyć dobrze, czyli ten z GTR działa podobnie jak GTR Lite, który jest połączony z telefonem. Możecie sobie teraz zobaczyć, jakie informacje są zbierane w poszczególnych aktywnościach. Podsumowując, GTR Lite i GTR zwykły to dwa udane zegarki, moim zdaniem jedne z najładniejszych od Xiaomi. No i tutaj wybór jest trudny, no bo jeżeli lubicie biegać bez muzyki, no to GTR będzie dla Was wystarczający, bierzecie zegarek, macie GPS i możecie biegać. Ale jeżeli bierzecie telefon i słuchawki, no to ten GPS Wam się dubluje i wtedy wystarczy GTR Lite, który jest dodatkowo tańszy. Oferuje to samo i ma te same funkcje. No co prawda kilka aktywności jest mniej, ale te najważniejsze są i tu, i tu takie same. A jeżeli szukacie zegarka, który ma wbudowaną pamięć i możecie go połączyć z telefonem, no to najlepszym rozwiązaniem będzie wtedy Stratos 2, który też testowałem i możecie zobaczyć na kanale. Linki do tych zegarków macie w opisie, a ja przypominam tylko o łapce w górę i subskrybowaniu kanału. Do następnego, cześć!
I'm going to win, yeah.